Beczą owczęta, beczą. Od samego rana, od samego rana. Na pastwisko chcą iść, na pastwisko chcą iść. Owczarki szczekają, łowce wyganiają. Owczarki szczekają, łowce wyganiają. Z koszaru, z koszaru. Owczarki szczekają, łowce wyganiają. Idzie redyk, idzie na zielone hale. Idą owce, idą na zielone łąki. Idą owce, idą na zielone łąki. Owczarki szczekają, łowce poganiają. Owczarki szczekają, łowce poganiają. Owczarki szczekają, łowce poganiają. Pasą się owieczki na górskich pastwiskach. Skubią trawkę na zielonych łąkach. Skubią trawkę na zielonych łąkach. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Niech no się tu wilk zjawi, to Podhalan z nim się zaraz rozprawi. Niech no się tu wilk zjawi, to Podhalan z nim się zaraz rozprawi. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owce bezpiecznie się pasają, gdy je owczarki doglądają. Łowce bezpiecznie się pasają, gdy je owczarki doglądają.
Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Beczą owczęta, beczą. Od samego rana, od samego rana. Na pastwisko chcą iść, na pastwisko chcą iść. Owczarki szczekają, łowce wyganiają. Owczarki szczekają, łowce wyganiają. Z koszaru, z koszaru. Owczarki szczekają, łowce wyganiają. Idzie redyk, idzie na zielone hale. Idą owce, idą na zielone łąki. Idą owce, idą na zielone łąki. Owczarki szczekają, łowce poganiają. Owczarki szczekają, łowce poganiają. Owczarki szczekają, łowce poganiają. Pasą się łowieczki na górskich pastwiskach. Skubią trawkę na zielonych łąkach. Skubią trawkę na zielonych łąkach. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Niech no tu się wilk zjawi, to Podhalan z nim się zaraz rozprawi. Niech no się tu wilk zjawi, to Podhalan z nim się zaraz rozprawi. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owce bezpiecznie się pasają. Łowce bezpiecznie się pasają. Gdy je łowczarki doglądają.
Łowce bezpiecznie się pasają, gdy je owczarki doglądają. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują, owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Owczarki stróżują, łowieczek pilnują. Hej!